Cześć, witajcie. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować nabytek mój nowy na ten sezon najbliższy, 2021. Jest to kołowrotek firmy Okuma. Właśnie dzisiaj doszedł do mnie. Będę chciał Wam jakoś zaprezentować, przedstawić, opisać pierwsze moje wrażenie z tym kołowrotkiem, no, żeby komuś może ułatwić podjęcie decyzji odnośnie tego kołowroteczka. Ładnie zapakowany. A więc tak. Jest to model Okumy Carbonite XF Feeder CBF-55F. Jest to model większego kołowrotka w rozmiarze 5,5 tysiąca właśnie. No i zobaczymy. Tutaj chyba fakturka. Kołowrotek kosztuje 145 zł obecnie. I zobaczymy. Otworzymy, zobaczymy, jakie pierwsze będzie moje odczucie. Tutaj mamy szpulę. Jest to szpula dodatkowa z grafitu. Ona ma pojemności 0,30, 320 metrów, ale ona ma już klipsa zwykłego, plastikowego w takim kształcie. Korbka do skręcenia, czyli jest na dokręcanie kołowroteczek, rączka do dokręcania. Tak się dość fajnie prezentuje.
Powiem Wam, pierwsze takie odczucie, że dość fajnie. Ważne ma, widzę, klips metalowy. Nie za duży ten klipsik jest, ale podgina się, czyli jest na sprężynce. Zobaczymy. Hamulec wygląda, że jest dość fajny, precyzyjny. Kabłąk fajnie zamyka, fajnie prezentuje się. Jest to taki ciemny odcień kolorystyczny. Szpula jest fajna, szeroka, nie jest za głęboka, jeśli chodzi o tą oryginalną szpulę. Co Wam mogę więcej powiedzieć? Pierwsze odczucie jest bardzo sympatyczny, fajny, zgrabny. Mimo że ma rozmiar 5,5 tysiąca, myślę, że powinien fajnie sobie dawać radę. Ma tutaj, z tego co widzę, łożyskowana rolka kabłąka. Także mogę Wam w ten sposób powiedzieć, że ten kołowroteczek wygląda dość sympatycznie. Jeśli ktoś byłby niezdecydowany jeszcze, no to Wam w tej chwili właśnie prezentuję. Wygląda dość, dość dobrze, jak za te pieniążki. Zobaczymy, jak się będzie spisywał już podczas użytkowania nad wodą. Jeszcze co mogę powiedzieć, tutaj jest duża korbka, fajny jakiś materiał, który to jest jakaś gąbeczka, tutaj jest twarda gąbka, żeby się fajnie trzymało, żeby się nie ześlizgiwały palce przy skręcaniu. Także więcej Możecie znaleźć informacje odnośnie już danych jakichś technicznych tego kołowrotka. Wiadomo, dokładnie na stronie, przy produkcie. Ewentualnie Wam wkleję teraz jakieś tam informacje odnośnie tego kołowrotka, jakie on posiada jeszcze dodatkowe parametry. Jeśli komuś był pomocny ten filmik do zaprezentowania kołowrotka, nie wiedział, czy się na niego zdecydować, czy ewentualnie jak on wygląda, tak po prostu z bliska, bo ja osobiście nie znalazłem żadnego filmu właśnie z tym kołowrotkiem na internecie bodajże. Także możecie sobie podejrzeć, zobaczyć, jak on się prezentuje w ręce. Jest dość zgrabny. Na pewno pierwsze wrażenie jest dość, dość fajne. Pracuje bardzo płynnie. Nie ma jakichś momentów takich, żeby się blokował, czy coś nierówno, żeby pracowało. Wydaje mi się, że będzie dobry, fajny. Także dziękuję bardzo za obejrzenie filmu. Jeśli komuś się podobało, dajcie kciuka w górę. Zachęcam do subskrybowania kanału, aby mógł dalej się rozwijać. Jednym z najbliższych filmów będę chciał Wam zaprezentować już wędkę, którą też zamówiłem do metody, do feedera. I wtedy będę chciał już Wam później podpiąć ten kołowroteczek, jak on będzie wyglądał już z wędką. Także jeśli ktoś ma jakieś opinie swoje na temat tego kołowrotka, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym kołowrotku, w ogóle o firmie Okuma. Z tego co wiem, to 5 lat gwarancji dają. Nie ma problemu z tymi kołowrotkami. Natomiast pozostałe rzeczy, no to zobaczymy, jak on będzie się spisywał już podczas użytkowania. Trzymajcie się, na razie, cześć.